Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Jest dwudziesty szósty dzień maja. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy dla wszystkich mam. I co? Godzina dziesiąta trzydzieści. Ja zbieram się powoli, pakuję się i ogarniam, bo wyjeżdżam zaraz do Warszawy. Zaczynają się warszawskie targi książki. Oczywiście na nich będę, będę w piątek i sobotę. Później też w Warszawie w niedzielę mm, uczestniczę w live'ie organizowanym przez Empik, bo oni też mają swoje tam e, targi książki Empiku. I razem z Zuzą Zaksiążkowane z, i, i z Marcinem Okoń w sieci e, właśnie będziemy uczestniczyć w live'ie, gdzie będziemy rozmawiać o tym, jak tworzy się o książkach na YouTubie i Instagramie. E, Więc jeszcze to jest przy okazji, e, dlatego pomyślałam, że dobrze zacząć teraz vloga i zabrać Was razem ze mną na te kilka dni tam.
No, nie ucieka aż tak bardzo ci. To jest naprawdę niesamowite.
Phoebe.
Jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami.
Tak. Best friend.
Strasznie wieje, więc nie wiem, czy mnie słyszycie. Ogólnie jest już piątek, godzina dziewiąta, um, ja idę na tramwaj. Bo jadę teraz na śniadanie do Fabryki Słów i później ze śniadania od razu idę na targi. Pogoda jest dość słaba, bo kropi, pada, więc nie jest zbyt przyjemnie, ale mam nadzieję, że trochę chociaż się rozpogodzi. Bo jak nie, no to te targi to trochę takie średnio udane będą, zobaczymy. Więc e, odezwę się do Was później.
Bo to mam, bo ogólnie y, to dla nas jakby chcielibyśmy polecić, y, kupujemy Sandersona.
Jestem fanką Get Booky.
Nie, ja nie jestem twoją.
U mnie dzisiaj śmiesznie.
I know.
Słuchajcie, przychodzę z szybkim update'em, ponieważ e, zaczęłam czytać już czwarty tom Heartstopper. Jak wiecie albo nie wiecie, ja mam patronat nad e, wszystkimi poprzednimi tomami, które wyszły w Polsce. Wydawnictwo nas tak rozpieszcza, że bardzo szybko wypuszczają kolejne tomy, e, a wiem, że wiele osób nie mogło się już doczekać tego, więc e, fajnie, że już go mamy. Jak Wy to oglądacie, to już na pewno była premiera, więc na spokojnie możecie iść i zdobyć swój egzemplarz. No, tak jak wiecie, to jest czwarty tom, więc nie mogę Wam za wiele zdradzić, ale mam wrażenie, że ten jest najpoważniejszy z tych wszystkich. Aha, jeszcze jakby ktoś nie wiedział, o czym jest, bo tak mówię, jakby każdy wiedział. Heartstopper to jest seria komiksów o młodych, nastoletnich chłopakach, którzy w pierwszym tomie się poznają, chodzą razem do szkoły na zajęcia, tam się poznają, zaprzyjaźniają się i się w pewnym momencie w sobie zakochują. I tak naprawdę w tym komiksie mamy wszystko, z czym muszą zmierzyć się młode osoby, które odkrywają siebie, odkrywają swoją seksualność, swoją orientację. Jest to temat bardzo aktualny i myślę, że, że taka książka w tak lekkiej formie, przekazująca tak ważne rzeczy, jest potrzebna młodzieży. W tym tomie mamy oczywiście rozwój relacji chłopaków. To nie jest spoiler, że oni się w sobie zakochują, tak jak mówiłam, i są parą. Widzimy, z czym muszą zmierzyć się w tej swojej pierwszej prawdziwej miłości, w pierwszym poważniejszym związku. I w poprzednich tomach mieliśmy rzucone lekko poważne tematy i problemy, z którymi też zmaga się głównie Charlie, czyli na przykład zaburzenia odżywiania. Ten tom głównie na tym się skupia. Bardzo to doceniam, że autorka tak nas do tego wprowadzała i kontynuuje, to jest konsekwentna w tym wszystkim i w tym tomie naprawdę, mm, tak naprawdę jestem już, ja robię reread oczywiście, bo ja to czytałam już po angielsku, jestem tutaj um, i naprawdę bardzo dużo już tego było i widzimy też, jak Nick um, próbuje sobie poradzić z tym, co dzieje się z Charliem. Widzi to, że jego chłopak cierpi i nie potrafi sobie też poradzić sam ze sobą. Chce mu jakoś pomóc, nie wie jak, więc um, tutaj wchodzi też mama Nicka, która próbuje pomóc swojemu synowi, e, poradzić sobie też jakby z sytuacją ze swoim chłopakiem. Jest przecudowna, ją naprawdę uwielbiam. Ona od pierwszego tomu skradła moje serce totalnie. Mm, mamy też kontrast z mamą Charliego, e, która tak naprawdę nie wie, co się dzieje u syna i widzimy tutaj te, no, dwie różne matki, e, które mają różne podejścia do macierzyństwa i do swoich synów. E, nie mówię, że mama Charliego robi coś złego, nie, ale po prostu chyba nie do końca sobie radzi Z kontaktem z synem, co oczywiście często się zdarza. Mamy tutaj oczywiście też porzucane jakieś takie mniejsze problemy, czyli na przykład gdy zaczynacie ten pierwszy poważny związek i cały czas chcecie spędzać z tą drugą osobą czas. A tu jednak nie, ponieważ Nick wyjeżdża na wakacje, chyba nawet na trzy tygodnie. Więc jak na taki świeży związek, trzytygodniowa rozłąka to jest coś po prostu tragicznego. Ja sama byłam w takiej sytuacji, jak miałam te szesnaście lat, więc wiem, pamiętam, jak bardzo cierpiałam wtedy. Oczywiście to jest błaha sprawa, ale wtedy to jest po prostu problem na miarę nie wiadomo czego. Więc tutaj też to mamy i widzimy, jak chłopcy radzą sobie z tym chwilowym związkiem na odległość. Jest to taka zwyczajna i w tym wszystkim nadal ciepła, chociaż mamy tu dużo tych poważnych problemów, e, wciąż ciepła historia, e, która pokazuje, jak bardzo ważne jest to, żeby mieć kogoś obok siebie, e, czy przyjaciela, czy rodzinę, e, czy właśnie chłopaka, dziewczynę. I widzimy, że niekiedy, jeżeli ktoś nawet ma wsparcie z otoczenia, to i tak potrzebuje pomocy specjalisty. I tutaj autorka w bardzo subtelny sposób to podsuwa, pokazuje też na przykład, jakie są objawy zaburzeń odżywiania, jak można sobie z tym radzić. Więc no, jest to coś naprawdę niesamowitego i w bardzo przystępny i lekki sposób przedstawionego. Ja idę czytać dalej, nic więcej Wam nie mówię, przyjdę z końcowymi myślami, ale jak mam nad tym patronat, to wiecie, że jakby no, książka mi się podoba. Więc tak, ja już nie gadam dalej, idę czytać i przyjdę do Was później. Nie wiem, czy mnie słychać, czy nie. Jest drugi dzień targów, sobota. My zmierzamy, jest godzina dziewiąta trzydzieści.
Troszkę wieje.
Troszkę wieje, odrobinkę, lekko kropi, ale jest ok, przeżyjemy. Wczoraj dałyśmy radę, więc e, nie padało aż tak bardzo na szczęście. Karolcia? Ka- Karolcia, super nastawienie.
Ja super.
<laughs> Karola dzisiaj cały dzień pracuje, więc nie płacz.
Cały dzień w pracy, tak. Cały dzień.
Więc tak, więc tyle. Będę dawać update'y, czy przeżyjemy dzisiejszy dzień, bo dzisiaj tam już będzie hardcore. A wczoraj jeszcze jestem z siebie dumna, bo nie kupiłam żadnej książki. Żadnej. Kupiłam osiem. Tak.
Ja mam cztery.
No.
Mamo? Nie patrz na to.
Sorry. <laughs> Ja nie kupiłam żadnej. Przyniosłam osiem, bo dostałam akurat, ale to ja wam później już pokażę. Więc tak, nara.
Hello, przychodzę z malutkim update'em. Dosłownie chcę Wam tylko wspomnieć, co aktualnie czytam, bo jeszcze Wam nic nie mówiłam. Po pierwsze, jadąc na warszawskie targi książki, wstąpiłam do świata książki i zobaczyłam tam Wszystko za Everest Krakauera. Ja już czytałam jedną książkę Krakauera i była to Misura, Gwałty w amerykańskim miasteczku uniwersyteckim, która wtedy zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Więc jak zobaczyłam kolejną jego książkę, jeszcze opisującą wydarzenia, które bardzo mnie interesują, to pomyślałam, że wezmę. Bo ja czasami mam taką ochotę na właśnie takie mroźne, górskie klimaty. I co? Zaczęłam czytać ją od razu w pociągu. Jestem na osiemdziesiątej stronie i naprawdę zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. To jest w ogóle opowieść o dwóch komercyjnych wyprawach na Everest z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Tutaj właśnie Jon Krakauer brał w niej udział. Skończyła się ona um, tragicznie i tak naprawdę zebrał on swoje myśli, doświadczenia i przelał je na papier tutaj i opisał je w bardzo dokładny sposób. Po tych osiemdziesięciu stronach powiem Wam, że książka jest naprawdę szczegółowa, ale nie jest nudna. To wszystko, co on mówi, może dlatego, że ja też jestem zafascynowana tym i bardzo mnie to ciekawi, chociaż wiem, jak to się wszystko tam kończy i potoczyło, ale tak czy siak czyta mi się to naprawdę świetnie, jest to wciągające, bardzo oczywiście przykre. Budowane są te emocje tam, bo wiemy, co ma się wydarzyć i widzimy jakby rzeczy, które stały się przed tym, jak oni byli jeszcze nieświadomi tego, jak to wszystko się skończy. No powiem Wam, że, że naprawdę robi wrażenie ta książka. Mam nadzieję, że nic się tu nie zmieni i że dalej tak będzie. Mam nadzieję, że ją też skończę w tym vlogu, więc może Wam powiem już na samym końcu o niej coś więcej. Ile ona ma stron? Czekajcie, ponad czterysta trochę, więc myślę, że uda mi się skończyć. Zaczęłam też już po powrocie z targów, bo oczywiście na targach nie czytałam za wiele, bo nie było na to też czasu i siły, ale zaczęłam Płoń dla mnie. I w ogóle ta książka jest napisana przez małżeństwo, które pisze pod pseudonimem. I tutaj poznajemy Nevadę, młodą kobietę, która jest detektywem, mają rodzinny biznes, który ona próbuje podtrzymać. Dostają zlecenie, które może się okazać naprawdę przełomowe albo też wielką katastrofą. Co ważne, to jest tutaj taki jakby no dość zwykły świat, ale mamy w nim magię, więc nie do końca taki zwyczajny. No i tak naprawdę tyle, nie będę Wam tutaj nic więcej zdradzać, ja też o tej książce nie wiedziałam za wiele, gdy po nią sięgałam. To, co na pewno mi się rzuca w oczy od pierwszych stron, to styl. Bardzo podobny styl do pani Anety Jadowskiej. Z tego co wiem, to właśnie pani Aneta Jadowska bardzo lubi książki Ileny Andrews, tak? Mm, więc widzę tutaj dość duże podobieństwo w stylu. Nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, czy, czy inni też tak mają, więc dajcie mi znać, jeśli czytaliście Płoń dla mnie i właśnie jakąś książkę pani Anety Jadowskiej.
To jest na plus na pewno, podobieństwo w tym stylu, bo ja bardzo lubię styl Jadowskiej. Jest bardzo taki lekki, dynamiczny, charyzmatyczny, bardzo, bardzo lubię i to samo czuję tutaj, więc czyta mi się tę książkę naprawdę świetnie. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo wiem, że ma tu być romans. Wiecie, jak ja podchodzę do romansów dość negatywnie, więc zobaczymy, jak ten odbiorę. Mam też Dumę i Uprzedzenie, ale tam nie zrobiłam za dużego postępu, bo tak jak mówię, czytałam w pociągu Wszystko za Everest, więc na Dumę i Uprzedzenie nawet jakoś tak nie, nie, nie miałam czasu.
Taki rozwój.
Proszę bardzo, zza kulis. Dzień dobry, proszę Państwa.
Dzień dobry. Właśnie powiedziałem, że chciałem podlać kwiatka, ale no niestety okazało się, że kwiatek ma plastikową ziemię.
Ja, oszustwo, no dramat.
Przykro mi. A mówię, taka ładna monstera, no ale...
O koniec też ciebie bym mogła, w sumie jak już tu siedzisz, chciałbyś machnąć?
Czy możesz się przywitać?
Tak, ja?
No?
Tylko mówcie, co mam mówić.
Dzień dobry, <laughs>
O, o
A,
cześć.
sobie, cześć!
cześć, witam bardzo serdecznie. Nagrywa mnie Magda, nagrywa mnie Zuza.
Chciałam tylko powiedzieć, jak bardzo uratowało mnie moje zdjęcie na Instagramie, mojej biblioteczki, bo jakby mam już tyle książek, że nie jestem w stanie zapamiętać, którą mam, a której nie mam. I chciałam teraz jedną kupić i dosłownie dziesięć minut stałam i zastanawiałam się, czy ją mam, e, czy nie mam. I w końcu sprawdziłam po prostu e, zdjęcie. I okazało się, że nie mam, więc kupiłam, ale tak, to jest taka mała, e, mały fun fact.
Cześć, przychodzę z update'em czytelniczym na łonie natury, więc mogą być dźwięki ptaków, które tutaj bardzo intensywnie śpiewają, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, a raczej będzie się może mnie lepiej trochę e, słuchać, jak ktoś mnie będzie zagłuszał. Ale tak, update czytelniczy. W Żywcu przyznam Wam szczerze, że nie czytam za wiele, bo jestem tu pierwszy raz od... Um, od kiedy? Hmm, od półtora miesiąca jakoś, dwa miesiące mnie tutaj nie było praktycznie, więc raczej spędzam czas z rodziną e, niż czytam, ale coś tam zrobiłam. W Dumie i Uprzedzeniu nie ma progresu, bo przeczytałam dosłownie kilka stron. E, dalej, e, <laughs> jak widzicie, mam świetną zakładkę e, z chusteczki. Tutaj też przeczytam, słuchajcie, bo ja ogólnie klęczę na trawie i pełno mrówek po mnie chodzi, dramat, e, bo jest strasznie mokro, bo padał deszcz e, i nie miałam jak tu usiąść, więc klęczę. Tutaj też przeczytałam kilka stron, ale strasznie dobrze mi się czyta ten reportaż. Podtrzymuję dalej to, że jest niesamowicie rozbudowany, bardzo dokładny, ale w tym wszystkim mega ciekawy. Każdy aspekt tego mnie interesuje, więc już nie mogę się doczekać, aż zagłębię się w niego mocniej. I teraz tak, tutaj zrobiłam największy postęp, bo skończyłam Lukrecję, Lukrecja poza zasięgiem, czyli już chyba piąty czy czwarty. Jezus Maria, mrówki mnie oblazły, słuchajcie. Nie no, dramat. Dramat. To jest chyba piąty już tom Lukrecji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty. Szósty tom Lukre- Lukrecji. Wiecie, że ja Lukrecję bardzo lubię. Jest to jedna z moich ulubionych serii, jeśli chodzi o literaturę dziecięcą. Jednakże przyznam wam szczerze, że w tym tomie zaczęłam zauważać coś chyba, na co nie zwracałam uwagi wcześniej, a co już było w poprzednich tomach. Dziwię się, że wcześniej już o tym nie powiedziałam, a, a mianowicie chodzi mi tutaj o babcię Lukrecji, która um, ma dość duży problem z alkoholem, co tutaj jest przedstawione w bardzo lekki i zabawny sposób. I ta bohaterka jest wykreowana praktycznie tylko i wyłącznie pod tym względem. Cały czas, gdy ona jest w domu Lukrecji, cały czas jej dają coś do picia. Już sami bohaterowie inni też zwracają na to uwagę. Jakby to ją charakteryzuje. Więc nie podoba mi się sposób, w jaki to zostało przedstawione, bo bardzo jest bagatelizowany ten problem i kompletnie nie przedstawiony jako coś no, negatywnego. Więc tutaj tego mogłabym się przyczepić, a tak poza tym to raczej wszystko jest fajnie, wszystko jest przyjemne. Strasznie lubię tę serię, jak wiecie, mm, ma w moim sercu jakiś taki soft spot, który raczej już e, się nie zmieni. E, Jeśli macie jakieś młodsze osoby w swoim towarzystwie, które na przykład lubią Mikołajka, tutaj autorką jest córka autora Mikołajka, więc jakieś tam podobieństwo jest. E, Książka po prostu o życiu e, dziewczynki, która wchodzi w te nastoletnie lata i musi sobie z tym radzić. Ma szaloną rodzinę, szalone przygody. Ten tom opowiada o jej takich wakacjach, Jej rodzina wymieniła się domem z inną rodziną, całkowicie zmienili otoczenie i ca- w, całe, w całym tym tomie jest właśnie opisane to, jak żyli w tym nowym otoczeniu. I ostatnia książka to Płoń dla mnie, gdzie jestem już chyba gdzieś tutaj, w dziesiątym rozdziale, czyli no w połowie praktycznie. E, strasznie mi się to podoba. Świetnie się bawię. Dalej wyczuwam totalnie styl e, Anety Jadowskiej, mm, więc mega dobrze mi się tej książki czyta, słucha, zależy co robię, tak właśnie e, ją przyswajam, e, czasami w audio, czasami normalnie w papierze. Pojawił się, um, już na początku książki pojawił się Adam. Adam on się chyba nazywał, tak mi się wydaje. Adam, tak. Adam, bohater, który jest bezpośrednio związany z um, tą, ze sprawą naszej głównej bohaterki, e, ponieważ rodzina Adama próbuje zwabić go do domu, tam się różne rzeczy podziały, nie chcę wam mówić nic więcej, bo też jest to niepotrzebne. E, Nie są to spoilery, ale nie chcę wam zdradzać. No i w pewnym momencie nasza główna bohaterka miała bezpośrednie tam spotkanie z Adamem, wymianę zdań. <laughs> Adam jest bohaterem typu wszystkie laski na mnie lecą, jestem super, mogę im powiedzieć co chcę i takie poderwę i tak dalej, pozwala sobie na za dużo, jakieś tam seksualne teksty i w ogóle, no nie było to jakoś smaczne, wiem, że specjalnie jest tak wykreowany. Na razie nie rozumiem, co to miało na celu, bo nie ma go tu za wiele, ten jego jeden występ tam po prostu był <laughs> dość intensywny. Nie, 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 nie zdobyło to mojej sympatii, ale też z drugiej strony no, nie, nie, nie czepiam się tutaj jakoś szczególnie. Nasza główna bohaterka dość specyficznie się w stosunku do niego zachowuje, bo tak jak mówię, e, musi ona go trzymać blisko siebie, e, nie może go spłoszyć, więc też na te jego e, teksty stara się chyba odpowiadać tak dość spokojnie, ale jednak widać, że trochę ją tam zyga. E, Ale ogólnie mega, mega przyjemna książka, bardzo Wam ją polecam. Nie wiem, jak tu będzie z tym wątkiem romantycznym, na razie się jakoś szczególnie nie pojawił, już widać między kim będzie, ale nie ma go dużo, więc dobrze, bo ja się tego wątku tutaj boję, bo jak wiecie, ja do wątków romantycznych mam dosyć negatywne podejście. Dlatego zobaczymy, czy on mi polepszy lekturę, czy mi trochę pogorszy, czy raczej będzie neutralny. Zobaczymy, na pewno ją skończę do następnego update'u i wtedy Wam coś jeszcze o niej powiem. Więc tak, to tyle. Ja idę teraz kończyć Heartstopper, bo jak widzicie tutaj nie było update'u. E, powiem o nim już też w końcowym update'cie, e, więc tak wracajcie do dalszego oglądania.
Przychodzę zakończyć tego vloga. Jak widzieliście, dość dużo się działo, bo i były targi w Warszawie, i były targi Empiku, w których też brałam udział. Widzieliście, że mm, właśnie z Marcinem i Zuzą e, mieliśmy live'a, taki mały wywiad e, o tym, jak to wszystko wygląda od kulis. Um, zostawię Wam link do tego live'a, bo jest na YouTubie normalnie do obejrzenia, więc jeśli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. Tam mamy godzinną rozmowę z nami. Było fajnie. Może czegoś nowego się o nas dowiecie, o tym, jak wygląda właśnie nagrywanie na YouTubie, czy um, robienie kontentu na Instagrama. Byłam też w Żywcu, spędziłam czas z rodziną, czytałam dużo fajnych książek. Nie zrealizowałam swoich planów czytelniczych do końca, bo nie udało mi się wszystkich książek skończyć, ale kilka tam, jak widzieliście, czytałam. Co do Heartstopper, to skończyłam, to akurat skończyłam, bo no, dość szybko się to czyta ze względu na formę. Jest to coś wspaniałego, dalej to podtrzymuję. To jest naprawdę jedna z moich ulubionych serii komiksów i to jest takie... Hmm, To jest taki comfort read i wiem, że dla wielu osób jest, wiem, że wiele osób uwielbia Heartstopper i się nie dziwię, bo naprawdę autorka zrobiła tu coś niesamowitego. Jeśli chodzi o te e, poważne tematy tutaj poruszane, bo wolę jednak ostrzec, jeżeli ktoś jest wrażliwy na niektóre z nich. Poza zaburzeniami odżywiania mamy tutaj między innymi samookaleczanie czy pobyt w szpitalu psychiatrycznym, więc jest tu poważnie, ale autorka zachowuje w tym wszystkim taki, taką subtelność dużą. I mam wrażenie, że ta książka może pomóc wielu, wielu osobom, które mają problem z komunikacją z osobami z otoczenia, mają problem, żeby powiedzieć, co się dzieje. Bo Charlie ma ten sam problem tutaj. On ma problem, żeby powiedzieć rodzicom, jak naprawdę się czuje. Nie dlatego, że rodzice go źle traktują, nie. Po prostu, po prostu tak jest. I tyle. Nie musi być na to szczególnego wytłumaczenia. Jest mu ciężko o tym mówić i każdy ma do tego prawo. Ale dzięki Nickowi y, trochę się przełamuje i różne rzeczy się tam dzieją. Nie będę Wam mówić co. Y, książka bardzo ważna. I jakby można powiedzieć wszystko o komiksach, można powiedzieć, że są e, zbyt proste, że język tu jest zbyt prosty, że są przesłodzone. Okej, jakby ja przyjmuję wszystkie te zarzuty, ja i tak kocham te komiksy i jakby wiem, że są słodziutkie, wiem, że tutaj jest czasami coś wyidealizowane, okej, ale w tym wszystkim autorka przemyciła tu naprawdę bardzo ważne rzeczy i mam wrażenie, że e, właśnie tym pomoże wielu młodym ludziom e, i to mi się tutaj bardzo podoba, e, więc polecam Wam. Jeśli jeszcze nie czytaliście, a jeśli czytaliście już trzy tomy, to sięgnijcie po czwarty, bo jest naprawdę bardzo, bardzo dobry i przeuroczy. Oczywiście łezka mi się tam zakręciła w oku, więc norma, ja przy tych komiksach zawsze ryczę. Ale tak, o reszcie książek, jak już coś skończę, to będzie pewnie w następnym vlogu czy na Instagramie, tam gdzie zawsze. Jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za targi, już dziękowałam w book haulu, bo na kanale już jest book haul z warszawskich targów książki, tam możecie zobaczyć, co przywiozłam z Warszawy. Tam też właśnie dziękowałam za, za to, że do mnie podchodziliście, czy po zdjęcie, czy po podpis. Naprawdę jest to wspaniałe uczucie widzieć Was na żywo, a nie tylko liczby w internecie, więc jestem strasznie wdzięczna i dziękuję. Dajcie mi koniecznie znać, co teraz czytacie, co tam u Was, jak spędzacie ten początek czerwca, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem, cześć!